Hej siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Skyrim. Kolejne przygody przed nami, tak więc jesteśmy tutaj już całkiem niedaleko tej całej świątyni Marka, czy jak on to miał? Miraka, przepraszam. Ale najpierw zobaczymy, co tutaj się dzieje. Wchodzimy do jaskini, w której zobaczymy, co się będzie działo. Dobra, sporo krwi, czyli tutaj chyba jakieś zwierzę grasuje.
Nie podoba mi się to.
A nie, ludzie. Izobel, proszę bardzo. Kto to jest? O ja, co tu się dzieje? Już mam bardzo mało życia. Zaraz mnie zabije. Heh, no to grubo. Dobra, przedmioty, mikstury. No i już wszystkie miksturki pomniejszego uzdrowienia. Wow. O ja, nie ma szans.
Pokaż, co potrafisz.
Za dużo ich tutaj jest.
Wystarczy. Poddaję się.
Chociaż może dam radę. Dobra, jeszcze tutaj pasowałoby się uleczyć. Uleczenia choroby, uzdrowienia, 50 punktów zdrowia. Odporność na ogień, o to będzie dobre, ale tylko jedną taką miksturkę mamy. Roztwór zdrowia. Dobra, zatrułem właśnie buławę.
Nie w ten sposób.
Dawaj ją. Jest, dobra, ta padła. Dobra, trzeba się znowu uleczyć. Roztwór zdrowia to nam wzmacnia zdrowie, to nie. Tutaj jeszcze była mikstura zdrowia, też nie. Uleczenia choroby nie, regeneracji. Mikstura obfitego uzdrowienia właśnie. Dobra. Proszę bardzo, mamy jeszcze trzecią. A ta się leczy. Nie, nie lecz się. Dobra, pięknie. No i została ostatnia tutaj Etienne. Jakieś trzy siostry. Jeszcze Lidia, pięknie.
Dobra, wszystkie padną. Dobra. Pięknie. Dobra, chyba wszystkie padły, tak więc teraz zobaczmy, co one tutaj w sobie miały. Piórka wiedźmokruka. A, to pióra. Dobra, tutaj muchomor czerwony. Pióra i pęcherzyca. Dobra, i jeszcze gdzieś jedna tutaj powinna leżeć. Izobel też pióra ma. Dobra. Co oni tutaj robili? Alchemik, korzeń Nirnu, psianka, zwój straszliwego zombie, ożywia martwe ciało, by walczyło dla ciebie przez 60 sekund. Całkiem fajne. Dobra, ludzkie mięso. Jezus Maria, co tutaj się działo? Dobra. Przeszukajmy ogólnie to miejsce. Mamy tu laboratorium alchemiczne. No dobra, spróbujmy coś wytworzyć. Składniki. Tak więc galaretkę zobaczymy. Z korzeń trama i ujtrola. Zobaczymy. Nic to nam nie dało. Pęcherzyca wraz z piórem wiedźmokruka i może pazury niedźwiedzia. Szał. Tak się nazywa nasza trucizna. Spoko. Dobra, czyli osłabienie regeneracji magii. No zobaczmy. Pazury niedźwiedzia. Aha, z tym się nie da. No to z psianką. Zobaczmy. Osłabienie regeneracji magii jako trucizna, czyli pióra wiedźmokruka wraz z korzeniem Nirnu. Nic nam to nie dało i jeszcze wszystko. Znowu szał. No dobra. Okej, czyli trucizny nam tutaj zatruwają naszą broń, która dalej jest zatruta? Chyba nie, zobaczmy. Nie, nie jest już zatruta. No dobra, nic. Idziemy dalej. Zobaczmy tutaj, o proszę bardzo, mamy kufer zamknięty na poziomie czeladnik. Od razu wytrych padł. Okej. Coś czuję, że tutaj chyba będzie trudno to otworzyć. Dobra. Aj, minimalnie, ale już wiemy mniej więcej, gdzie to trzeba otworzyć. Dobra, gdzieś tutaj. Jest, pięknie. Otwarte. A tutaj tylko 3 wytrychy i złoto. Mamy magiczny katalizator. Dobra, zobaczmy, co będzie można tutaj ulepszyć. Zdejmij zaklęcie. Z pierścienia możemy zdjąć zaklęcie. Dobra, z tego na bank nie będę ściągał, ale z tych pierścieni można. Zaklęcie jest już znane. Aha, dobra, czyli z tego sobie zdejmiemy. Ok.
No i teraz zobaczmy tą krasnoludzką buławę. Zaklęcie obrażenia od ognia. Tutaj, tutaj, dobra, tak. I klejnot duszy pospolity. I stwórz. Pięknie, krasnoludzka buława dodano. Tutaj zaklinanie nam wzrasta do poziomu 36, ale coś jeszcze możemy tutaj sobie ulepszyć, czyli na przykład ulepszmy sobie może hełm. Hełm, zaklęcie. Premia do otwierania zamków, proszę bardzo. Premia do przemiany. Premia do przywołania, premia do regeneracji many. To zróbmy premię do otwierania zamków. Łatwiejsze będzie o 2%. I klejnot duszy mamy tutaj jeszcze jeden. I stwórzmy tak. No i pięknie. Zaklinanie wzrasta do poziomu 37 i tylko jeszcze jeden taki mały poziom na główny poziom 18. Dobra, czy coś tutaj jeszcze się dzieje ciekawego? Zobaczmy tutaj z tyłu. O właśnie! Tutaj było siedzisko tej ostatniej. Przeszukajmy kufer. Orkowa strzała, złoto, płytowe rękawice, które już mamy, myśliwski łuk niepokoju. To sobie wezmę, bo nie mam żadnego łuku. I szata przemiany nowicjusza. To bym też wziął i może zniszczył ten przedmiot, żeby zaklinanie nam wzrosło. Tak więc zobaczmy, czy da radę ściągnąć z tego zaklęcie, czy to już znamy. Zobaczmy, zdejmij zaklęcie, a z tego łuku niepokoju tylko można. No dobra. Resztę zostawiamy, tak więc możemy teraz stąd wyjść. No było niebezpiecznie, już myślałem, że zginę, no ale jednak udało się. Dobra, możemy stąd wychodzić, tak więc no w sumie można powiedzieć, że opłacało się wchodzić do tej jaskini. Dobra, tutaj jakieś grube rytuały się działy. Okej. Przejdźmy tędy. Oczywiście Lidia będzie miała problemy. Będzie musiała naokoło cisnąć. O, proszę, tutaj chyba już pierwsi przeciwnicy są. Czy nie? A nie, to są normalnie ludzie. Świątynia Miraka odkryto.
I gdy świat sobie przypomni, Świat ten przestanie istnieć.
No, normalni. A tam ciśnie, patrzcie. Heh. Poczekamy sobie chwilę na nią.
W tej świątyni
Zobaczmy, czy stąd w ogóle ładny jakiś widok jest, chociaż to nie jest najwyższy punkt.
oni o tym zapomnieli.
Dobra, spoko.
No dobra, jesteśmy. Czy to tędy?
Tu trudzimy się, byśmy mogli pamiętać.
Tak, tędy.
Nocą odzyskamy,
Musisz stąd uciekać!
Dlaczego?
co za dnia skradziono.
Hej, ty! Co tu robisz? Czemu tu jesteś?
Kim jesteś?
Jestem Frea z ludu Skalów. Przybyłam tu, aby ocalić moich ziomków lub ich pomścić.
Ziomków, no to grubo. Od czego ich ocalić?
Nie jestem pewna. Jakaś siła owładnęła umysłami większości mieszkańców Solstheim.
Dala od nas samych.
Ludzie snują się jak duchy, nie poznając bliźnich i wznoszą odrażające budowle, które plugawią ziemię.
Zawsze rośnie blisko.
Mój ojciec Storn, nasz wioskowy szaman, twierdzi, że Miraak powrócił na Solstheim, ale to niemożliwe.
Ten Miraak próbował doprowadzić do mojej śmierci.
Zatem tobie również powinno zależeć na rozwikłaniu tej tajemnicy.
No i zależy.
Ruszajmy. Nie zdołam tu już nic zrobić.
Kiedyś byliśmy ślepi.
Nie mogę pomóc ani kamieniowi drzewa, ani moim przyjaciołom.
Teraz przez Niego
Musimy się jakoś dostać do tej świątyni pod nami.
No spoko.
Nasze ręce
Znajdź źródło mocy. Dobra. Ogólnie też chciałbym zobaczyć, bo tutaj z tego co ja widziałem można zmienić przecież poziom trudności.
Teraz
My gramy na czeladniku. No czyli to jest taki normalny poziom trudności. Okej, no to dobra, zostawimy taki poziom. Niech będzie.
przez nie przemawia.
O! Kto to? Dobra, chyba tędy. Ojejo. Dawaj tego kultystę.
Nie dam ci rady!
Dawaj go. Padł? Pięknie. No i dobra, po kultystach, ale gdzie jest Lidia?
Dziękuję, że mnie chronisz, Wszechstwórco.
Dobra, paluch giganta, przepis na miksturę przywrócenia magii. To ja to chyba umiem. Rzeczna becja. A, i mamy zbyt duże obciążenie. O, proszę bardzo, maska kultysty to jest ciężki pancerz. No ale dobra, nie będę w takiej masce biegał.
I gdy świat
Okej, spoko, tak więc przedmioty, coś tutaj trzeba będzie wyrzucić. To tą szatę chyba wyrzucamy, ale sporo jest warta. Dobra, zwoje, pożywienie. O właśnie, coś tutaj chyba trzeba będzie zjeść. Składniki, księgi.
Dobra, to upuścimy, no i dobra.
Słuchać zechcę.
Okej, co tutaj teraz się dzieje? Dobra, świątynia Miraka, wchodzimy do niej. Coś mi się wydaje, że tutaj normalnie zdobędziemy poziom 18. Dobra.
Możemy już ruszać? Nie mamy czasu do stracenia.
Okej.
Przetrząśnijmy pomieszczenia, nim zapuścimy się głębiej. Może znajdziemy coś wartościowego.
No spoko. O, proszę. Sporo mikstur.
Coś tu nie gra.
Dobra, coś znowu trzeba będzie wyrzucić. Sporo kluczy, ale klucze nie mają żadnego ciężaru. Dobra, kozia skóra. Po co mi to jest potrzebne? Kufel jakiś, niepotrzebny. Pochodnie też można wyrzucić. Rudy nie. Smocza kość niech jeszcze zostanie. Dobra, granat. Drewniana miska też wyrzucam. No i dobra. Czy jeszcze tutaj są jakieś mikstury? Tutaj właśnie widziałem. Wywar odporności na magię, no spoko. Dobra, następne pomieszczenie. O proszę, tutaj jakiś zmarły z hajsem. 18 złota.
Nie śpiesz się. Jak uznasz, że musimy ruszać, daj mi znać.
No spoko, nie ma problemu. Spalone zwłoki, ależ tutaj tortury przeżywali. Dobra, idziemy dalej. Tutaj jeszcze mamy jakieś pomieszczenie. O proszę. Mocna trucizna. Słaba trucizna magii. Znowu zbyt duże obciążenie. I jeszcze kufer. Zwój straszliwego zombie. Złoto, żelazna okuta zbroja to nie. Dzban, nie potrzebuję dzbana, tak więc coś znowu trzeba wyrzucić. Dobra, może wyrzućmy jedną smoczą łuskę. Dobra. Okej, zanurzmy się dalej. O proszę, kolejni kultyści. No chodźcie. O ja. Dobra. Pięknie.
No nie są to zbyt potężni przeciwnicy. 19 złota, szata. Tutaj te maski mają bardzo odporne. Mączka kostna, odporność na ogień, premia do przywołania, wyniszczenie kondycji. Okej. No i tutaj jeszcze. Aha, to już martwy draugr. Okej, a w tym coś ciekawego będzie? Norska strzała, 6 złota i dobra, tyle ciekawości. Okej, zobaczmy dalej.
Musimy zachować czujność w tych bo na pewno są tu pułapki.
Dobra. Klejnot duszy. Następny.
To nie mało. To tutaj Miraak chciał zaczerpnąć mocy. To miejsce miało go ochronić.
Dobra, idziemy dalej. Tutaj jest jakaś pułapka, na którą nie chciałbym stanąć. Okej, przed nami wrota, które można tutaj właśnie otworzyć. Co tu się dzieje? Ależ dziwne miejsca, aż mnie ciarki przechodzą normalnie. Mikstura...
Nie chcę sobie nawet wyobrażać, do czego dochodziło w tej komnacie.
No ja też właśnie bym nie chciał.
Kim byli ci nieszczęśnicy w klatkach? Jakim cierpieniom poddał ich Miraak? Czy wykonywał rozkazy smoków, czy działał na własną rękę?
Nie wiem, ale chyba się tego dowiemy.
Czekaj, chyba widzę coś tam w górze.
No właśnie też bym chciał tam się udać. Dobra, tutaj się nie da.
Nadają się do użytku, ale jestem pewna, że jakoś wdrapiesz się na górę. Znajdziesz tam coś, co nam się przyda. Rozejrzę się. Daj mi znak, jak uznasz, że możemy ruszać dalej.
No jak ja mam się tam wdrapać? Kurde. No nie wdrapię się. Nie no, ewidentnie trzeba tutaj wyjść. Tylko jak? O proszę, tutaj jeszcze mamy miksturę uzdrowienia. Szkielet. Spoko. A może po tym jakoś? Nie no, raczej nie tędy. Kurde, no nie wejdę. Spróbujmy z drugiej strony. Jakoś może... No dobra, zobaczmy. Tutaj jeszcze coś jest. Dekokt dodatkowej magii. Mikstura energicznej kondycji. Całkiem fajne mikstury.
O, przeciwnicy. Pan śmierci. O, proszę. O ja. O ja. Ej, co się dzieje? Rozbrojono mnie. Jakim cudem. Dawaj mi to wszystko z powrotem. Ej, gdzie to jest? Ej, gdzie jest moja broń? Tutaj, tu jest. Kurde. Zaraz padnę. Dobra, szybko mikstura. Obfitego uzdrowienia. Dawaj mi tą broń moją. Dobra.
Tyle cię stać?
Dobra, jest awans. Krasnoludzka buława, ale jeszcze...
Tyle cię stać?
Jeszcze, gdzie jest moja tarcza? Ej, gdzie ona jest?
Zostaliśmy rozbici!
A tutaj jeszcze są. O, ja nie dam rady już. Nie ma szans. Dobra, może zwój jakiś użyję. Ten zwój harmonii spróbujmy. Dobra, koniec. Padłem niestety. Dobra, od którego momentu rozpoczniemy? Zobaczmy. Aha, od momentu rozpoczęcia tutaj tego wszystkiego. No to dobra, to ja do was wrócę w momencie, w którym uda się ich tam po prostu pokonać. Dobra, to wracamy w tym momencie. I tak, pan śmierci padł i co on tutaj ma? W sumie nic ciekawego, a taki był jebany, silny nawet, trzeba to przyznać. No to dobra, chyba trzeba będzie zejść tutaj na dół i udało mi się wejść tam tutaj. Właśnie wszedłem po tym skalnym, nie wiem nawet jak to nazwać, czymś. I po prostu wskoczyłem sobie tutaj, tam był kufer, w którym znaleźliśmy 230 złota, tak więc bardzo dużo. Był tam miecz, jednak troszeczkę za słaby. Był... Co tam jeszcze było? Aha, miksturka uzdrowienia. I w sumie tyle, nic za bardzo ciekawego tam się nie znajdowało. Dobra, zeszliśmy na dół. Tutaj mamy jeszcze jednego kultystę, wywar zniszczenia. No dobre, czary są potężniejsze o 50%. I jeszcze jeden kostur, ale chyba ten odmrożenia. Ale nie, dobra. Tutaj pusto w urnach. Tutaj też. Okej, idziemy dalej. A tutaj panie idą za mną? Idą.
Okej, tutaj już możemy sobie przypomnieć właśnie ten widok tutaj tych łóżek, że takie nazwę dla draugrów. Dobra, czy tu żadnej pułapki nie ma? Chyba nie. Ale coś czuję po kościach, że zaraz będzie następna walka.
Nie podoba mi się to.
O właśnie. O proszę, tutaj coś chyba będzie. 11 złota. W sumie ile już mamy złota w ogóle? Gdzie to się patrzyło? Przedmioty? Złoto 11 tysięcy. No pięknie. O proszę.
Na pewno coś...
Niespokojny draugr. Ale moment padł. No w sumie jest nastrójka. Dobra, ale którędy teraz? Aha, tutaj.
Jest tam kto?
Upiór!
Na pewno coś słyszę!
I już padł, pięknie. Dobra, ta nasza tutaj koleżanka, jak ona się nazywa? Freya, też jest całkiem silna. Dobrze. Wszystkie mają cały czas ten sam topór. Troszeczkę nudne się to zaczyna robić, no ale to są tylko draugry. Za bardzo nic ciekawego. O, proszę bardzo, 2 złota, spoko. Kondycja oraz złoto. I złoto, pięknie. Dobra, jeszcze tutaj, o proszę bardzo. Dekot siły. Bierzemy eliksir zaklinania i 3 tutaj miksturki uzdrowienia. Pięknie. Które tam dodawały chyba po 50 życia. Co tutaj mamy? Sole ognia. Dobra, wezmę. A, proszę bardzo, to mamy pierwszą sól ognia. Tak więc jeszcze 9 do zebrania. Dobra. O, tutaj jakiś król chyba. A, no tak, przecież można awansować, ja tutaj zapomniałem. No to tak, w co dodamy? Może teraz trochę w magię. Bo cały czas było zdrowie lub kondycja. No to tak, może coś w zaklinanie? Chociaż nie, dobra, nie, nie, nie. O, zobaczmy bloki. Jeszcze tutaj troszeczkę trzeba ten. Strzały, które trafiają w tarczę, nie zadają żadnych obrażeń. No tak, to jeszcze nie rozwinęliśmy tego.
To już jest. Uderzenie tarczą zadają pięciokrotnie <laughs> większe obrażenia. No grubo, ale tego jeszcze nie możemy zrobić. Tak więc no odbijanie strzał. No dobra, coś innego. Broń jednoręczna, zobaczmy. O, proszę. Broń jednoręczna zadaje obrażenia większe o 80%. Pięknie, czyli fechmistrz za niedługo już będziemy mieli maksymalny poziom. No i dobrze. Odporność na chłód. No i już niedługo znowu będziemy mieć... Kurwa, ten udźwig. A może jednak w kondycję trzeba było, żeby udźwig się zwiększył. No dobra, nic. Kolejne urny. Dobra, już nie będziemy ich tutaj przeszukiwać. Zobaczmy jeszcze, czy tu coś ciekawego. Czy jest sól ognia? Chyba nie. Dobra. Idziemy dalej. To tutaj byliśmy. Uwaga. O właśnie. Dobra. O proszę. I przeciwnicy. Czyli jestem pewien, że tutaj jeszcze nie byliśmy. No atakuj. Pięknie. Ten upiór całkiem dobry jest. Dobra. Padli. A jeszcze tam ktoś jest. A właśnie tak myślałem, że jeszcze ktoś mnie atakował od tyłu. A i Lidia dostała.
Co robi?
No co robię? Walczę.
Uważaj!
Dobra. Jeszcze jeden łucznik. Dobra. To wszyscy popadali. No nie będziemy wszystkich przeszukiwać. Jest złoto. Dobra. No okej, to ciśniemy dalej. No proszę bardzo, mamy kufer. Klejnot duszy, wywar odporności na ogień i złoto. I jeszcze tylko jeden punkt obciążenia obfitego uzdrowienia trzeba wziąć. Dobra. Tam są jakieś drzwi, ale jeszcze chciałbym zobaczyć, bo tutaj było jakieś przejście jeszcze. A przeszukajmy ich, co tam. Przecież o to chodzi w tej grze i mówiłem tam na początku, że ja lubię się rozglądać. O, właśnie tutaj. Też mnie ciekawi, co tutaj się dzieje.
Na Wszechstwórcę!
O, pięknie! Jednym ciosem.
Chcesz, co? Nie dajesz mi...
Dobra, to weźmiemy.
Bo...
Tyle.
Aha, czyli... A, dobra. Z jednej lub z drugiej strony mogliśmy tutaj przyjść. Wow. Dobra, dobra. No ale nie stój na tym. O. No dobra, już tam nie stoimy, ej. I to cały czas teraz będzie? No dobra, trudno. O. Heh.
<laughs> Ja tam nie schodzę. Źle by się to dla mnie skończyło.
Dobra, tutaj też widzę grubo jest.
Jeżeli któreś z nas jest w stanie przedrzeć się przez te pułapki, to ty.
Wow. No dobra, przedarliśmy się. Dźwignia. Tutaj żadnych pułapek nie widzę. Czy ktoś jeszcze za mną biegnie? A jest, Lidia! Pięknie. A, no bo teraz już nic się nie dzieje.
Wygląda na to, że Dovahkiin zależało, aby nikt się do niego nie zbliżył. Miejmy nadzieję, że więcej pułapek nie ma.
No miejmy nadzieję. Dobra, żelazne drzwi. Okej, ale myślę, że przez te żelazne drzwi, <laughs> czyli jak zwykle w odcinkach, przejdziemy sobie w następnym odcinku. To by było tyle. Tak więc to był całkiem fajny odcinek. No i zobaczymy, co dalej kryje się tutaj w tym miejscu i ogólnie na tej wyspie. Tak więc dzięki za oglądanie. No i widzimy się w kolejnym odcinku Skyrim. Siemano!